Hailey Bieber zabiera głos po Seleny Gomez. Chcę ci podziękować. Od kilku tygodni atmosfera wokół Seleny Gomez i Hailey Bieber jest niezwykle napięta. Wszystko przez teorie spiskowe internautów, którzy sa zdania, że modelka od lat niezdrowo fascynuje się osoba piosenkarki. W sieci nie brakuje dowodów fanów Seleny, którzy oskarżają modelkę o kopiowanie tych samych stylizacji, biznesów, a nawet slów. W piątek Selena Gomez postanowiła po raz pierwszy zabrać głos w tej sprawie. Piosenkarka, która na Instagramie śledzi sześćset milionów osób, wyznała, że rozmawiała z Hailey Bieber. Hailey Bieber skontaktowała się ze mną i przekazała mi, że otrzymuje groźby śmierci i nienawistny hejt. To nie jest coś, na co się godzę. Nikt nie powinien doświadczać nienawiści ani zastraszania. Zawsze opowiadałam się za życzliwość, a i naprawdę chcę, żeby to wszystko się skończyło, napisała na Instastory Gomez. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Nieoczekiwanie w piątek wieczorem głos we wspomnianej sprawie zabrała również Hailey Bieber, która zamieściła na Instastories obszerny komentarz. Żona Justina Biebera na wstępie podziękowała Selenie Gomez, przyznając, że w ostatnim czasie rozmawiała z nią o całej sytuacji. Następnie zaś pochyliła się nad ciemna strona mediów społecznościowych. Chciałabym podziękować Selenie za to, że wypowiedziała się w tej sprawie, ponieważ przez ostatnie kilka tygodni dyskutowaliśmy o tym, jak pozostawić za sobą tę narrację istniejącą między nami. Ostatnie tygodnie były bardzo ciężkie dla wszystkich, których to dotyczyło. Miliony ludzi widzą wokół tego tyle nienawiści, która jest niezwykle szkodliwa. Podczas gdy social media są niesamowitym sposobem, by komunikować się i budować społeczność. Chwile takie, jak te, tworzą jedynie skrajne podziały, zamiast jednoczyć ludzi, napisała Hailey. W dalszej części swojego wpisu Bieber podkreśliła, jak łatwo jest przeinaczyć czyjeś słowa. Przy okazji apelując do fanów o większą rozwagę w sieci. Na zakończenie celebrytka stwierdziła także, iż miłość zawsze przezwycięży nienawiść. Zawsze można wyrwać coś z kontekstu lub zinterpretować inaczej niż było to zamierzone. Wszyscy musimy być bardziej rozważni w kwestii tego, co wrzucamy do mediów społecznościowych i co mówimy. Lecz nie ze mna. Wierzę, że miłość zawsze będzie większa od nienawiści, i że zawsze jest możliwość, by spotkać się z większą empatią i współczuciem, zakończyła. Zobaczcie wpis Hailey Bieber.